Pif, paf, a w mojej dłoni znowu skręt. Pif, paf, a do policji czuję wstręt. Pif, paf, a w mojej dłoni znowu skręt. Pif, paf, a do policji czuję wstręt. Pif, paf, szorykite, zostaniecie kurwy pobite. Black metal, będziemy straszyć. Muszę się chyba kurwa zaszyć w drugim pokoju. Poprawić nastrój. Oglądam kurwa Słoneczny Patrol. Czyszczę broń, na stole kreski. Mam uczulenie na kolor niebieski. Wiksa kurwa na gramofonie. Cosa Nostra spity na balkonie. Pis gasowe, powrót do korzeni. Nic nas kurwa już niestety nie zmieni. Mam kolekcję różnych krzemieni. Z ziemi wylazłem kurwa, wrócę do ziemi. Za dużo chemii, za mało sportu. Robię napad koło tenisowych kortów kurwa. Pif paf, a w mojej dłoni znowu skręt. Pif paf, a do policji czuję wstręt. Pif paf, a w mojej dłoni znowu skręt. Pif paf, a do policji czuję wstręt. Co tam słychać u twojej mamy? Ostatnio często miewam o mamy. Ostatnio często widzę King Konga. Muszę przeczyścić ustnik od bonga, bo widzę podwójnie. Miewam czopki zbyt często w życiu. Bywają kropki albo przecinki. I chuj w torcie zrobiłem wtedy piątkę przy korcie. Przyjechały grubasy i było grubo. Awangarda disco, kurwa, hubo bubo, rozjebana piątka, bez silnika, który z pola zbiera technika. Pif paf, a w mojej dłoni znowu skręt. Pif paf, a do policji czuję wstręt. Pif paf, a w mojej dłoni znowu skręt. Pif paf, a do policji czuję wstręt.
O, aha, dokładnie tak, ziom. O, o, to jest ostatni kawałek na tej płycie. Wiesz, wiesz, hej, teraz już wiesz, że nadeszła pora na zmiany. Aha, dokładnie. Najwyższy czas coś zmienić. Ta gra potrzebuje nowego zawodnika, którym jestem ja. To jest pora na zmiany, coś jak rewolucja w głowach. Ludzie pytają, gdzie jest ewolucja. W słowach z mojej fabryki daję świeży towar, co wali w banie tak, że nie chcesz protestować. Jestem przyszłością tej gry, chcesz hejtu i tak czekasz na mnie jak na nowy smak lejsów. Nie stoję w miejscu, to czas na zmiany, wyjdź z domu i tak usłyszysz bas za drzwiami. Tle podwójnymi, flow to dubeltówka, bo mam naboi tyle, że Bond nie może ustać. Siostro tlen, potem usta, usta, ej, nieźle wyglądasz, po co ci ta bluzka? Poszła stówka, stówka za stówką, bo trzeba zrobić album, co ci rozjebie słuch, ziom. Nadszedł mój czas, na twój już za późno, jestem jeden, ty resztę odbijasz jak lustro. Nadeszła pora na zmiany, na to czekamy, słyszysz te dramy? Was tutaj wali od ściany do ściany, dlatego wiem, że wygramy, ziom. Nadeszła pora na zmiany, na to czekamy, słyszysz te dramy? Was tutaj wali od ściany do ściany, dlatego wiem, że wygramy, ziom.
To jest
Czas na progres, więc robię krok do przodu, to co dobre rzucam na twój blok, tu znowu to mój rok. Słabi M C idą do grobu, bo nikogo